I cześć, siemano, witam was. Ja jestem Gorcek, a to jest kolejny odcinek z gry Flyn. Czy Flynn, jak kto woli. No i lecimy z kolejnym poziomem, którym jest poziom ten. Okej. Okay. Przed chwilą <laughs> nagrywałem raz, ale zaczął mi ktoś pisać na Skype'ie, więc musiałem jeszcze wyłączyć i w ogóle. Wiecie, jak to czasami bywa z tymi Skype'ami. A, skacz, panie. A, fuck. Nie, ja chcę mieć wszystkie nasionka. Checkpoint. E, boom. Cieszysz się? Cieszysz. Tu trzeba X-em. Ach, no proszę. No co się dzieje? I X-em teraz, tak? No. A nie rozumiem. No i co? Ej, bo nie rozumiem. No i co się dzieje się? Nic tu się nie dzieje. Eee, czy ja tu czegoś nie rozumiem? W ogóle to jest... O. O Boże, musiałem to najpierw podnieść. Really? A, no to też ciekawe w sumie urozmaicenie, że musieliśmy podnieść najpierw ten jeden z tych itemków, które to tam są do tego wszystkiego. Nie! Hop! Hop! Ach, jednego ziarenka nie zebraliśmy, ale dobra. Już się po nie wracać nie będziemy. I tu też mamy X-em użyć swojej umiejętności. Zbieramy teraz te całe kulki po to, żeby naprawić domy tamtym stworom, czy co to są za ludziki. Nie wiem, nie kojarzę za bardzo. O, a tu trzeba aż trzech.
Jeszcze trzeci gdzieś musi być. Tutaj jest. Hop. Hop. A, okej, kapuję. Ops. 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 Super, mamy, mamy, mamy. I bum. A, lag. Lag w takiej grze, lol. Y. O, i pojawiamy się w tym. Fajnie, fajnie. Ta gra, gra jest przyjemna, jak już się to wiele razy mówiłem. <laughs> Tak więc grajmy w nią, grajmy, bo mi się podoba. Będę wrzucał krótkie odcinki, te, tak zadecydowałem, że będę właśnie wrzucał krótkie te odcinki, żeby był materiał taki, no, bardziej zachęcający do oglądnięcia. Krótsze materiały się raczej częściej ogląda niż te takie dłuższe. Czy tu coś mamy? O, jakie fajne, co to jest? Dodatkowe punkty. Śpiewaj! Śpiewaj! Ja pierniczę. Ja pierniczę, działa. Dobra. Nie działa. Hops. Yep. Opa. Opa. Come on. Come on, baby. Co ja tu mam zrobić niby? O, chyba mam tam iść do góry. Tak. Wow. Jakieś zębatki, czego to tam, nie wiem, co to się dzieje. Iksuj się, iksuj. Wow. Przekręciło mnie. O, o. Nie, tam jest ta. Dobra. I tak zdobędę. I punkty trzeba zdobywać, tak? Dokładnie. Dobra, next. Jestem hardcorem, robię w Hollywoodzie. Op, skakaj. Skakaj się, skakaj. Ops.
I kolejne. I jeszcze jedno. O, dużo tego zdobyliśmy. Aha. Ach, kurde. Trzeba maszować X-a. O, i chyba ukończyliśmy poziom niniejszym. <coughs> Nie wiem, gdzie można było jeszcze odblokować inne te całe zwierzęta. Czy co to tam było? Ale jest sześciominutowy materiał. Tym krótkim odcinkiem wita was czwartek. Tak? Czwartek to jest, bo dzisiaj jest środek, to nagrywam. No to witam was w czwartek tym krótkim odcinkiem. No i komentujcie, subskrybujcie i co tam jeszcze chcecie. Na razie, czołem. Cześć!